Właśnie, czy zastanawialiście się kiedyś, jak kupujecie takiego monsterka, jaki on ma kolor? Bo przeważnie się go prosto z puszki pije. Zielony. <laughs> Dziwne, a czerwone opakowanie. Właśnie, czy zastanawialiście się kiedyś, jak...
Nie rozumiem.
No bo śmiesznie powiedział, opakowanie, kurwa. Dobra, ja pierdolę, dalej, wy jesteście jacyś dziwni.
My jesteśmy dziwni, kurwa, debilu jebany. My jesteśmy dziwni.
You yoho.
Aha, że co, był... No wiem, rozumiem, że jest sąd. Jest rozprawa przez Zooma i chłop przed znikiem Buttfucker 3000.
No.
Your name's not Buttfucker 3000, you yoho.
Ciekawe, który jest taki rozjebany, nie?
O kurwa, dobra. Nie no, bo nie no.
Chciałbym być tirowcem, kurwa,
Za dużo może słów paść, ale gdyby wiecie, o co chodzi, kupiłbym kurwa CB Radio i bym tu tak robił streamy z CB Radio i tak. Kurwa! I człowieku, go wiem, jakie byłyby odpowiedzi, nie? Ja tak, to ja, on tak, czym ty jedziesz? Ja, to ja, w tym zielonym, on tak, Renault, dawaj na solo, dawaj na solo. Z domu, kurwa.
Oh fuck. Damn, that's a lot of fucking milk. Oh fuck.
Dobra, takie średnio śmieszne to było.
Oh.
A co sądzisz o Sentino i jego muzyce 0.77 PLN? A co sądzisz o Sentino?
No i git.
O kurwa.
O kurwa.
Nie, nie, naprawdę.
Oklaski dla Kamila za piękną destrukcję. Jesteśmy z tobą.
Ja myślę, że z Kamilem już się nie zobaczymy chyba w następnym odcinku.
Przepraszam. Ustawka, ustawka na bank.
A to to.
Yo, Break, what the fuck are you doing here, Break? What the fuck are you doing here?
Nie rozumiem ciebie.
Co pan tu robi?
Przyszłem się zagrzać i piwo wypić.
Okay, bye bye, Break.
No chwila. O ty chuju, kurwa, nie tak dużo. Folię mi oddaj.
I chuj.
No chwila. O ty chuju, kurwa, nie tak dużo. Folię mi oddaj.
Hello, everyone. Do you remember my fight about European title 5 years ago?
Because today my opponent Jamai Satish write in the Facebook that he want to. Hello.
Dałem tylko dlatego,
A jakbym cię tam podrapałem.
Ej! Wiesz co, weź do picie, weź do chuja.
Co ty kurwa Wronek rzucasz, kurwa?
To jest śmieszne w chuj ogólnie. No kurwa, śmiej się!
Zabawne, kurwa.
Kurwa, szmato pierdolona dziwko, kurwa.
No, to jest zabawne. Ed Sheeran mówi po polsku, komentarz.
Szmato pierdolona dziwko, kurwa.
No to kurwa, zajebisty biszkopt. W pizdę jebaną, kurwa. Co to kurwa jest? To miało być kurwa płynne.
I'm telling you, first you got to unlock this thing. EJ, come! Water! I'm telling you, first you got to
O. Spokojnie, nie przestrasz się.
A była jakaś reakcja jego?
Nie, była, no. Była i zwyzywał.
Ale tam na bank jest dobre sekundzie cenzura?
Nie ma nic, no.
Stopowałeś klatka po klatce?
Tak. Serio.
Myślę, że nie.
Serio, patrzyłem, Serio, patrzyłem.
Dawajcie WL-owek. WL-owkę spróbujemy wbić.
Ale
Grzechu, dzięki za 100 bitsy. Nie ma nic?
Nie ma, serio, reakcja jest najśmieszniejsza.
A bo ty wie, a ja wiem, dlaczego ty pytasz klatka po klatce.
No ja wiem, no dlatego pytam klatka po klatce, co sprawdzę.
No ja wątpię.
Dobra.
O ty kurwo jebana! Przepraszam administrację YouTube! Za tego debila! Przepraszam administrację YouTube!
So beautiful that. Co się dzieje? Co to jest?
Damn, look at my fucking forehead! Fuck! That motherfucker on swole mode.
Kurwa, jakie czoło.
Masz dwubiegunowość? <laughs> Kurwa. Nie! Ja nie mam dwubiegunowości. Gdzie ja, panie kolego? Ten tam, kurwa, chuj, kurwa, przychodzi i mi rozpierdala wszystko.
Get your keys. Get your keys. Get your keys. You got a piece of cutter.
A widzieliście zamiast kluczy?
Get your keys. Get your keys. You got a piece of cutter.
Two of these are water, two of these are vodka. You're gonna have to guess who, whatever.
Water. Fucking massive Dobra.
Bo nie chcę przedłużać.
Sara, wymień kraje na literę P.
Nie, nie znam kraju. Poznań może?
To jest państwo.
Ja pierdolę.
Ło, pa odpowiedź, pa odpowiedź.
To jest państwo.
No nie.
Podobno to na serio było.
Nie, to ustawione.
Serio.
To musi być
Jakie jest IP na Welofa?
Czekaj, jeszcze pozostało parę TikToków.
To jest całkiem śmieszne.
O, to zabawne akurat.
Ale są śmieszniejsze, kurwa, mogłem dać inne.
No, mogłeś.
Dawid, proszę wypuść nas.
Nie, nie wypuszczę was!
To jest widzowie gra, to jest gra aktorska, tak, no, jest to świetny aktor. Oczywiście tutaj donejcik, wiadomo, nie? Ja pierdolę.
Nie, no. Wypuszczę was!
O, tu jest pojebane akurat.
O kurwa.
Nikomu się nie stało, to aktorzy, spokojnie.
O, Ptysiu, ty śpisz.
Kaskader.
To był kaskader.
SMS-a pisze.
A ty co kurwa szympansie pierdolony?
No przynajmniej nie śpię, kurwa. Punkt do przodu.
O, Ptysiu.
Co to kurwa jest?
A nie, ej, tego chyba nie było. To może to. To akurat śmieszne.
Bawi cię, że czyjaś babcia spada ze schodów?
Bez kitów, no.
Ja nie umiem czytać po angielsku, ale śmieszny dźwięk.
Ja
pierdolę, on jest taki głupi, weźcie go wypierdolcie, błagam, kurwa. Ja pierdolę, Jasper VOD na Five City, kurwa.
Wronek.
Kurwa.
Prosto ze studio Hebra, z braciakiem, Belmondziakiem, widzicie? Belmondziak pracuje, przy okazji zaprosił mnie na płytę i zobaczcie, Malik nie nagrywa kurwa z Afriko. Się ma prosto.
Czekaj, 3, 4.
Jebać kapuści, nie i chuj dusi.
O.
Patrz to, pato, to jest kurwa takie
O kurwa, ja się zakrywam.
To będzie straszne?
Nie, nie ma jumpscare'a żadnego, ale słuchaj dźwięku.
Hold on, wait. This is gonna be it.
I go.
O kurwa.
Co? Ja jestem inny od Wronka, czy o co chodzi?
Ja też nie wiem, o co chodzi.
Ja też nie wiem, o co chodzi.
Dobra, ja pierdolę.
Link do Instagrama, czekajcie!
To kurwa.
Chwila ciszy dla Wronka.
Wronek już się nie będzie zajmował TikTokami, także.
O.
Rozpad YFL właśnie w tym momencie.
Rozpad YFL. Nie no, trzeba po prostu więcej osób, kurwa.
Tak.
A może ty kiedyś byś chciał, Dawidku, przygotować? Ja ci przygotuję też na twój strumień.
Ale ja, stary, nie oglądam ani nie używam TikToka.
Ja też nie mam TikToka.
Ja mogę.
Ale ja nie mam ani nie oglądam, kurwa, nic nie robię na TikToku.
No.
Nie, mnie TikTok obchodzi.
Ale ja też nie mam TikToka. A dla z jakiego powodu nie masz?
Ale ja też nie mam. No bo nie interesuje mnie to.
Ciekawe czemu.
Ale ja też się rozumiem, ja też nie używam. Ja nawet sam siebie usunąłem.
Ja nie miałem nigdy.
A,
Nic.
tak.
No dobra, no już weź, kurwa.
Ej, dobra, czekaj. Organizuję tu.
Dobra, puść ten bilet.
Wszyscy skaczą mi drą pizdem!
Bugu, bugu.
Przez tego. Przetelefonować. No kurwa, mamy Wronka, jak poinformować, co on odpierdala, to za syf.
Telefonenuj. <laughs>
Zostaw moją mamę pochorowaną biedną.
Już przejebane.
Pugu, pugu.
Przestań, proszę, nie dzwoń do mojej mamy.
Dzięki za 1500 zł.
No nie dzwoń, nie, nie.
1700.
700.
Pogo.
Masz przerąbane.
Dzięki za 100 subów.
Nie, nie dzwoń.
Pogo.
Masz szlaban.
Cześć, nie budzę cię?
Nie dzwoń. Oj chuj, no i pizda.
Tak? A jesteś w domu?
No i pizda.
A powiedz mi, dałby radę przeczytać Discorda?
Nie, moja mama nie ma Discorda.
No, znaczy, tylko albo wiadomość gdzieś, żebym ci mógł puścić. Albo czekaj.
Można by było ubezwłasnowolnić Wronka?